Siemaneczko, z tej strony Anioł, witam cię serdecznie na kanale. Jak wiecie, ostatnimi czasy zostałem królem VP22. Nowa rola to nowe obowiązki, no i mi szczerze mówiąc zapomniało się, że jako lider muszę założyć Warband, więc nasi ludzie tutaj dosyć długo byli bez Warbandu. Aktualnie ten Warband już jest, tutaj go niestety nie widzimy, bo jestem jeszcze na mapie Home Kingdom, dopiero będę się tam przenosił. W każdym razie jak się przeniesiemy na mapę KVK, no to widzimy, że ten Warband już jest. Ale dlaczego mówię o tym Warbandzie? Co się okazało? Okazało się, że założenie Warbandu to koszt 5000 gemów. No a 5000 gemów to prawie 10 losowań w Bogactwach Lasu. Więc nie mogłem sobie na to pozwolić, prawda? Zdecydowanie wolę za te gemy sobie tutaj zakręcić. No i oczywiście to zrobimy, ale zanim zaczniemy, przypominam jeszcze o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. Jeśli doceniasz te materiały bardziej, możesz wesprzeć ten kanał, za co z góry dziękuję. Autopromocję już mamy za sobą, więc przejdźmy do tego wydarzenia. Może na początek zastanówmy się, czy warto w ogóle tutaj losować. Na pewno ten jeden raz warto, bo z tego co wiem, każde losowanie z tego eventu powinno się zaliczać właśnie do odblokowania artefaktów. Więc mamy tutaj praktycznie za 300 gemów plus 1, tak? Wiadomo, nie jest to dużo, ale zawsze. Sprawdźmy może na początek, czy to działa. Myślę, że wyłączymy sobie to powiadomienie również. Więc sprawdźmy jeszcze raz, czy to działa. Bang. Coś tam się pokazało i czy nam się zwiększyła liczba? No, liczba nam się zwiększyła. Więc ten jeden raz, przynajmniej ten jeden raz za 300 gemów, myślę, że każdy powinien sobie zakręcić. Ale zastanówmy się, czy warto wydać w tym wydarzeniu trochę więcej gemów. W Bogactwach Lasu każde 80 losowań daje nam gwarantowaną legendę. Tutaj macie listę, jakie są aktualnie artefakty. No, jak doskonale wiecie, ja gram tutaj łucznikami, więc mamy oczywiście kuszę do Magrat. Trzeci poziom, więc jak dostaniemy kuszę, będzie poziom czwarty. Mamy również artefakt do Uraga, ogólnie do kawalerii, bo jest to naprawdę mocny artefakt, również poziom trzeci. Wybrałem sobie również Lunaris, gdyż moja Neja już powoli staje się naprawdę potężna. Jeszcze chwila i będzie 5551. No i jako taki zapychacz wziąłem sobie Goldcrest. Nie wiem, czy nie powinienem wziąć nawet Torka, chociaż z drugiej strony nowy artefakt do piechoty również by mi się przydał, tylko że jeszcze tej piechoty nie mam, więc nie wiem, czy warto tutaj już na przyszłość sobie wybrać ten artefakt, jakbym miał go dostać. Oczywiście to nie jest gwarantowane, że dostaniemy akurat ten czwarty artefakt.
Ale no, lepiej dmuchać na zimne i dać sobie tutaj coś, z czego będziemy korzystać. Oczywiście mam również najnowszą parę strzelców G4, czyli Falgrima oraz Sibyl. Niestety ten artefakt mi się nie podoba. Jasne, ma fajny efekt. Oj, na pewno nie chcemy go wybrać. Chcemy go po prostu podejrzeć, co on tutaj robi. Ten artefakt ma naprawdę przyjemny efekt. Ten efekt mi się bardzo podoba. Zwiększa nasze obrażenia od umiejętności bohaterów o 10%. Maksymalnie może to być nawet 20%. W sumie możemy sobie kliknąć, tak, 20%. Obrażenia tego artefaktu również są niezłe. Niestety przez 3 sekundy jesteśmy uziemieni i co umówmy się, gdy gracie strzelcami, musicie być cały czas na czutce, musicie uważać jak żadną inną jednostką, no i dlatego moim zdaniem nie warto. Mimo że potężny tutaj efekt jest, to przez to, że nie możemy się ruszyć, ja tego artefaktu nie biorę. Jasne, mógłbym wyłączyć go i grać ręcznie, ale umówmy się, nie chce mi się tego robić ręcznie, więc z tego względu mój Falgrim będzie biegał nadal z ostrzami cienia. Dobra, mamy 4 artefakty. Skoro już wiecie, dlaczego wybór padł na takie artefakty, jakie padł, to możemy się teraz zastanowić, czy warto w ogóle, tak? No, zobaczymy, czy warto, czy ten opening odda. Co mnie tutaj przekonuje, to to, że mamy tutaj tylko 80 losowań, 80 pociągnięć, no a w kuźni do legendarnego artefaktu mamy tych pociągnięć 90. Zresztą boleśnie się o tym przekonaliśmy na moim ostatnim openingu właśnie kuźni. Dlatego zdecydowałem się, że skoro mamy tutaj tylko 80 artefaktów do jednego z 4 gwarantowanych artefaktów, czemu tego nie zrobić, prawda? Po drugie, losowanie w Bogactwach Lasu wlicza się również do odblokowania egzemplarów. Nie będę kłamał, to mnie również tutaj kupuje. No i zawsze mamy 10 losowań mniej. Na 10 losowań to jest 6000 gemów w plecaku. W kuźni 10 losowań również kosztuje 6000 gemów. Więc nie widzę przeszkód, żeby sobie tutaj nie zakręcić. Jeśli o czymś nie wiem i coś pominąłem i gadam tutaj głupoty i powiecie mi, że zdecydowanie lepiej, gdybym zostawił te gemy na kuźnię, to dajcie znać, dlaczego jest lepiej zostawić te gemy na kuźnię. W moim przypadku myślę, że jest chyba okej, bo nie mam żadnego z tych artefaktów, który chcę wymaksowanego, więc nieważne, co bym tutaj dostał, będę się z tego artefaktu cieszył, więc ja tym tutaj argumentuję swój wybór. Po pierwsze, z każdego artefaktu będę się cieszył. Po drugie, mamy tutaj 80 losowań i mamy gwarantowaną legendę, jedną z czterech. Po trzecie, otwieranie tych artefaktów wlicza się w egzemplary.
Po czwarte, z racji tego, że mamy tutaj 80 losowań, a nie 90, to będziemy mieli więcej legendarnych artefaktów w naszym plecaku, które będziemy mogli wymienić ponownie na losowania w egzemplarach. Jasne, w moim przypadku jeszcze daleka droga, ale jeśli ktoś jest bliżej i nie ma wymaksowanych artefaktów, które go interesują, myślę, że właśnie to może być sposób. Tylko pamiętajcie, że jeśli chcecie spróbować swojego szczęścia w Bogactwach Lasu, musicie mieć minimum 144 tysiące gemów, z tego względu, że mamy tutaj potwierdzone info, system PT tutaj nie działa podobnie jak w kuźni. To znaczy, że jeśli ja teraz otworzę dwa razy legendarne artefakty i nie dostanę tego artefaktu jednego z tych czterech, który sobie wybrałem, no to dopiero za trzecim razem mam gwarantowane to, że dostanę jeden z tych czterech artefaktów. No i jeśli za pomocą tych gemów, które tutaj mam, nie dostanę jednego z czterech artefaktów, które wybrałem i będę musiał ponownie mieć minimum 144 tysiące gemów, żeby sobie zagwarantować przynajmniej jeden artefakt z tych czterech, które sobie wybrałem. Natomiast w kuźni działa to o tyle fajnie, że jeśli podczas jednej kuźni nie dostaniecie tego artefaktu, który sobie wymarzycie, który sobie wybierzecie, no to ta szansa przychodzi na kolejne kuźnie. Dlatego tutaj jest oczywiście przewaga na stronę kuźni, ale patrząc tylko na gemy, przewagę mają Bogactwa Lasu, bo żeby sobie zagwarantować jeden artefakt, który chcemy, który sobie wybierzemy, musimy wydać tutaj 144 tysiące przy najgorszym szczęściu. Natomiast w kuźni, gdybyśmy używali gemów, musielibyśmy wydać tych gemów 162 tysiące. Więc oszczędzamy sobie prawie 20 tysięcy gemów. Myślę, że dla takich low spenderów, free-to-playów jest to coś, nad czym warto się zastanowić. Skoro już wiecie, dlaczego decyduję się na otwieranie w Bogactwach Lasu, myślę, że możemy przejść do tej ciekawszej dla wielu części filmu. Także pierwsza dziesiątka właśnie leci. Tutaj dostaniemy całe nic. Druga dziesiątka. Tutaj dostaniemy całe nic. Standardowo, tak? W końcu to jest nasze szczęście, więc nie liczę tutaj na dostanie artefaktu przed gwarantowanym. Była to trzecia dziesiątka, teraz będzie dziesiątka czwarta. 50, 60, no i mamy legendę. Oho, teraz trzeba dobrze wybrać.
Dobra, mamy tutaj Kingslayera, co jest dla mnie dobrym artefaktem, bo Kingslayera wymaksowanego nie mam. Także kliknijmy sobie jeszcze raz. Czemu mi się to wcisnęło? Tego nie wiem, ale psuje to klimat cały, halo. I to było 70, tak? To było 70 otwarcie, więc... No nie, no tutaj się wcisnęło mi nie to, co chciałem. W każdym razie, mimo tego, że nam się to wcisnęło, przejdźmy dalej do losowań. Tak jak mówiłem, podoba mi się w tym evencie, że mamy tutaj większą ilość artefaktów, które możemy dostać, tych legendarnych artefaktów, za taką samą ilość gemów, co w kuźni. Oczywiście, jeśli celujecie w jeden konkretny artefakt, to bogactwa lasu nie są dla was, tak? Ale jeśli chcecie uzbierać trochę artefaktów, troszkę, wiadomo, że nie dużym, ale troszkę tańszym kosztem i nie przeszkadza wam to, że dostaniecie jeden z czterech losowych, który sobie tutaj wybierzecie, czyli najlepiej jest kręcić tym, gdy nie macie wymaksowanych artefaktów, które was interesują, to myślę, że ten event naprawdę może być dla was. Szkoda, że zapomniałem, ile razy tutaj już otworzyłem, ale kliknijmy sobie jeszcze raz. No, to jest nasze ostatnie losowanie. Może inaczej, chciałbym, żeby to było nasze ostatnie losowanie, bo jak widzicie w prawym górnym rogu nie mam kolejnych 60 tysięcy gemów, żeby mieć gwarantowaną legendę. A jak doskonale pamiętacie z poprzedniej części filmu, w Bogactwach Lasu jeszcze nie mamy systemu PT. Mamy to, co chcieliśmy, mamy to, co chcieliśmy. Raczej wątpię, że coś więcej tutaj dostaniemy. Chociaż były takie przypadki. No i przypadkiem sprytnie to wymyślili, sprytnie to wymyślili. Tutaj zawsze było potwierdzenie, teraz na środku dali losowanie. W każdym razie otrzymaliśmy to, co chcieliśmy. Abyss za niedługo, więc myślę, że warto się zapisać. Zarejestrujmy się. I moi drodzy, jest jeszcze jedna rzecz. Możemy sobie ulepszyć te artefakty, które właśnie dostaliśmy. W sumie dwa fajne artefakty dostaliśmy, tak? Więc moim zdaniem Dla mnie, dla mojego konta się opłacało. Pamiętajcie, że to, czy warto, czy nie warto coś zrobić, no bardzo często jest coś indywidualnego, więc sami musicie o tym pomyśleć, czy to jest dobre dla was. I ja sobie tak pomyślałem, że ten event jest praktycznie wymarzony dla mnie, bo ja nie mam żadnego artefaktu wymaksowanego z tych, które tam sobie wybieram, więc i tych, których chcę przede wszystkim, więc no, tańsza ilość gemów, więcej legendarnych artefaktów, coś dla free-to-playa, coś idealnego dla gracza free-to-play. Mamy tutaj już fajnie ulepszoną kuszę. Ile ona teraz tam ma tych dodatkowych statystyk? Gdzie ona jest? Tutaj. 6% i 6%, 12%. Sprawdźmy, czy aby na pewno te gemy poszły tam, gdzie trzeba. Oczywiście, że poszły, więc mamy już 500 prawie, 1/4 drogi za nami. I myślę, że powolutku, pomalutku, prędzej czy później tam dojdziemy, tak? Egzemplary prędzej czy później na tym koncie będą. Nieważne, ile miałoby to nam zająć, nawet jeśli zajmie nam to 2 lata, no to do tych artefaktów pójdziemy. W każdym razie w tym odcinku to by było na tyle. Zaraz zacznie mi się Battle Abyss, a nie będę do tego odcinka wrzucał Abyssa, żeby go zapchać. Także jeszcze raz, wiecie co robić, trzymajcie się. Elo.